Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym naszym odcinku podcastu, w którym opowiadamy Wam o tym, co możecie robić na uczelni oprócz studiowania. Wiecie, ten cykl podcastów poświęcony jest różnorodności i o tym, że Twoja kariera może mieć różne kolory. Dlatego też postanowiliśmy zaprosić do naszego podcastu gościa, z którym realizujemy od wielu lat program szkoleniowy Corporate Readiness Certificate i tym gościem jest
Roman Krzos, dzień dobry, bardzo mi miło.
Cześć Romku. Jeżeli możesz powiedzieć, z jakiej firmy jesteś
Tak, pracuję w firmie Kyndryl już troszkę ponad rok, natomiast generalnie jeśli chodzi o to środowisko i o tych ludzi, to pracuję, mam przyjemność pracować z tą ekipą już od wielu, wielu lat. No, firma Kyndryl nazywała się troszkę inaczej jeszcze 2 lata temu, ale myślę, że ci, którzy znają szczegóły, to znają i nie muszę tutaj więcej nic dodawać.
i jesteś jednym z opiekunów programu.
Tak, to prawda. Program jest realizowany przez 4 firmy, już tradycyjnie. Także w tym roku spotykamy się w tym samym gronie firm, w jakim spotkaliśmy się w roku ubiegłym i w ubiegłych latach. Mam tutaj na myśli ING Hubs Poland, Accenture i firmę EY, czyli Ernst & Young. Dodatkowo Kyndryl, jak wspomniałem. I oczywiście, tak jak powiedziałeś, Łukaszu, nie jestem jedyną osobą, która zajmuje się tym programem na co dzień. Ja mam tą przyjemność koordynowania prac zespołu projektowego. Natomiast oczywiście z każdej z firm są osoby, które są bardzo intensywnie i efektywnie zaangażowane w to, żeby ten program dobrze przygotować i żeby dobrze przebiegał przez no, prawie pół roku jego realizacji, więc to jest dość duże przedsięwzięcie.
Tak, duże wyzwanie zarówno dla Was organizatorów, jak i też dla nas tu uczestniczących i cieszymy się, że znowu możemy z Wami w tym programie uczestniczyć, więc skoro już nam powiedziałeś, kto uczestniczy, to może powiedzmy jeszcze dodatkowo naszym słuchaczom, bo nie wszyscy mogli mieć okazję zapoznać się z tym programem w zeszłym roku czy kilka lat wcześniej, czym jest w ogóle program Corporate Readiness Certificate, który też nazywamy w skrócie CRC? Co na niego się składa?
Zgadza się. Do programu zapraszamy głównie studentów do uczestnictwa w tym programie, natomiast również istnieje możliwość uczestniczenia w programie CRC dla osób, które no, nie więcej niż 2 lata temu ukończyły studia.
Jest to oferta wielu różnych kursów, szkoleń, które my nazywamy naszym językiem korporacyjnym streamy. W tym roku mamy ofertę 44 kursów i to jest ilość czy liczba rekordowa. Wspomniałeś, że program jest realizowany już od dłuższego czasu. W tym roku jest to 11. edycja. W zeszłym roku obchodziliśmy dziesięciolecie, jubileusz. Także było to bardzo przyjemne dla nas wydarzenie. Jeśli chodzi o same kursy, to są to takie bardzo absorbujące, myślę, rzeczy dla uczestniczących w tych przedsięwzięciach, to znaczy realizujemy zajęcia od początku marca do końca maja przez 3 miesiące. W tym okresie studenci, czy też również absolwenci, jak wspomniałem, mają okazję poznania i podejrzenia świata biznesu i IT. Uczą się nowoczesnych metod pracy, mają możliwość przetestowania najnowszych technologii czy systemów zarządzania, a w ofercie na przykład tegorocznej, jeśli chodzi o same kursy, o same streamy, mamy zagadnienia z obszaru project managementu, cyber security, efektywnej komunikacji, design thinking, sieci 5G i tak dalej, i tak dalej. Także zakres i obszar tych kursów jest bardzo, bardzo szeroki. Myślę, że każdy z zainteresowanych może znaleźć tutaj coś ciekawego dla siebie.
I myślę, że tak jest. Posłuchajcie, to jest bardzo potrzebne do rozwoju waszego i możecie tutaj zdobyć, myślę, że nie tylko kompetencje twarde, ale też kompetencje miękkie, prawda?
Tak, jak najbardziej. Tak jak wspomniałem, mamy kursy, które my nazywamy kursami interpersonalnymi, czyli tutaj rzeczywiście rozwijamy te tak zwane kompetencje miękkie, społeczne. Natomiast jest też bardzo duża oferta kursów, no tak dość ściśle technologicznych, czyli z obszaru na przykład architektury IT, Oracle'a, data science, Microsoft SQL i tak dalej, i tak dalej. Także nawet osoby, które chcą zapisać się na takie kursy, a no nie są zainteresowane rozwojem swoich kompetencji technicznych, znajdą również jakieś obszary interesujące i myślę posiadające duży potencjał taki rozwojowy. Natomiast myślę, że to jest też taka ciekawa rzecz, że kierujemy tą ofertę nie tylko dla studentów uczelni technicznych, ale również osoby studiujące na kierunkach innych niż techniczne mogą mieć szansę uczestniczenia właśnie w naszych kursach.
Więc jak słyszycie, nie musicie mieć dużej wiedzy, żeby wejść do tych kursów, bo jak Romek wspomniał, możecie spokojnie, jesteście uczeni od podstaw i możecie przejść przez tą ścieżkę, zdobyć nowe kompetencje, nowe doświadczenie na rynku pracy, które jest bardzo istotne teraz. Natomiast Romku też, jeżeli mogę Cię...
Ja może dodam, Łukaszu, jeżeli pozwolisz, bo to nie do końca jest tak, to znaczy jeżeli ktoś na przykład zapisuje się na kurs z obszaru infrastruktury IT czy architektury IT, musi jednak jakąś podstawową wiedzę na temat IT posiadać. Jeżeli osoba jest zainteresowana rozwojem swojej kompetencji z obszaru project managementu, musi znać język angielski na poziomie komunikatywnym. My te umiejętności sprawdzamy w większości przypadków na poziomie egzaminów wstępnych. Te tak zwane wymagania są doprecyzowane w sylabusie, który też jest dostępny, przypuszczam, na waszej stronie internetowej. W związku z tym te wszystkie informacje tam można znaleźć, ale od razu tutaj uprzedzam, że nie chciałbym, żeby studenci się jakoś przerazili tymi egzaminami wstępnymi. Naprawdę sprawdzamy jakąś podstawową wiedzę i myślę, że każdy z uczestników może sobie z takim egzaminem poradzić.
Więc jak słyszeliście, jest rekrutacja, żebyście nie myśleli, że po prostu każdy może sobie wejść do tego programu. Romek też już Wam powiedział, jak to wygląda. Usłyszeliście, że u nas jest na stronie i teraz słuchaj, dodajmy, bo zawsze pytanie padnie, w jaki sposób prowadzone są te szkolenia, to one są prowadzone w formie online, prawda?
W większości przypadków w tym roku troszeczkę otwieraliśmy się też na inne możliwości, o tym pewnie też powiem jeszcze za chwilę, natomiast część kursów będzie prowadzonych w formie stacjonarnej. Te informacje również są oczywiście dostępne i w formularzu rejestracyjnym, i w naszych sylabusach, które z tych streamów są prowadzone zdalnie, a które stacjonarnie. Natomiast w ogromnej większości jednak ciągle są to kursy online, w dużym stopniu kursy prowadzone w języku angielskim, ale tutaj też jest zawsze informacja, w jakim języku ten stream jest dostępny.
Więc zachęcamy Was, żebyście zanim zaczniecie aplikować na jakiś stream, bo tak się może zdarzyć i proponujemy i chcemy, żebyście się zapisywali, zaglądnijcie do sylabusa i zaglądnijcie do harmonogramów, które są zamieszczone na naszej stronie. No dobrze, powiedzieliśmy o rekrutacji, powiedzieliśmy o tym, jak się odbywa, to teraz co po? Czy Uczestnicy otrzymują certyfikaty potwierdzające udział w takich szkoleniach.
No i tak, uczestnicy otrzymują bardzo dużo, to znaczy przede wszystkim rzeczywiście, jak wspomniałeś, otrzymują oficjalne certyfikaty, dyplomy, które są potwierdzone przez trenerów, tak zwanych stream ownerów z naszych firm, więc to są konkretne umiejętności, kwalifikacje, w ramach których studenci otrzymują takie zaświadczenia. Po drugie, w przypadku niektórych kursów być może niedługo stanie się to też normą, natomiast w tej chwili bardzo efektywnie, bardzo intensywnie nad tym pracujemy. A mówię tutaj o wydawaniu tak zwanych badge'y, czyli mikropoświadczeń cyfrowych, czyli w ramach niektórych kursów studenci również otrzymują właśnie takie poświadczenia, że ukończyli dany kurs, z jakiego obszaru był ten kurs, jakie treści tam się pojawiały i rzecz najważniejsza, jakiego rodzaju warunki musiał spełnić student na samym końcu, żeby właśnie takie mikropoświadczenie, takiego badge'a otrzymać, więc to jest, myślę, bardzo, bardzo istotne. Oczywiście nie wspomniałem tutaj jeszcze o dodatkowych możliwościach, które pojawiają się już na samym rynku pracy. Te certyfikaty, te odznaki cyfrowe są rozpoznawalne i to nie tylko w ramach środowisk naszych firm, przypomnę Kyndryl, EY, Accenture i ING Hubs Poland, ale są rozpoznawalne również na szeroko pojętym rynku pracy, również wśród innych pracodawców. No i rzecz ostatnia, oczywiście istnieje również możliwość podjęcia staży, podjęcia praktyk zawodowych w ramach naszych firm. No i każdy ze studentów, kończąc taki kurs, zwiększa swoje szanse na bezpośrednie zatrudnienie we wszystkich czterech firmach, więc myślę, że korzyści, które dość pokrótce omówiłem, jest bardzo dużo.
Super, więc no, mikropoświadczenia to jest coś, co jest bardzo istotne i bardzo fajne, bo potwierdza właśnie takie zdobyte szybkie kompetencje, które są certyfikowane, nie? To jeszcze, słuchaj, przeglądając wasze sylabusy i ścieżki, zaintrygował mnie jeden temat, a mianowicie projekt realizowany przy współpracy z Narodową Orkiestrą Symfoniczną Polskiego Radia w Katowicach. Na czym on będzie polegał, jeżeli możesz tutaj przybliżyć tą część?
Zaraz o tym, ale skoro o takim ciekawym partnerstwie, to jeszcze tylko dwa zdania dosłownie na temat tych mikropoświadczeń, ponieważ warto w tym miejscu wspomnieć, że bardzo blisko współpracujemy z Instytutem Badań Edukacyjnych, jeśli chodzi o wydawanie tychże mikropoświadczeń, korzystając z aplikacji Odznaka Plus i właśnie za pomocą tej aplikacji mamy możliwość wydawania odznak cyfrowych. Natomiast jeśli chodzi o to przedsięwzięcie, o którym wspomniałeś, Łukaszu, tak rzeczywiście w tym roku zaprosiliśmy do programu gościa specjalnego. Chcielibyśmy to robić od tej edycji już regularnie, również w przyszłych latach. W tym roku jest to Narodowa Orkiestra Symfoniczna Polskiego Radia w Katowicach. Partner dość nieoczywisty, jeżeli weźmiemy pod uwagę fakt, że wszystkie cztery firmy są raczej firmami technologicznymi. Natomiast część firm miała już przyjemność współpracowania z NOSPR-em, bo tak w skrócie nazywamy tą instytucję, przy okazji projektu NOSPR AI. No i tutaj już te dwie literki AI zdradzają, że nawet instytucja tak mocno kulturalna również ma duży związek na przykład ze sztuczną inteligencją. W związku z tym uznaliśmy razem, że warto taką współpracę podjąć. Ta współpraca będzie wieloetapowa, będzie taką dodatkową ofertą w ramach tegorocznej edycji CRC, a końcem tego przedsięwzięcia, tym trzecim, najważniejszym etapem będzie hackathon, do którego zapraszamy właśnie studentów biorących udział w programie CRC. Przedmiotem tego hackathonu będzie poszukiwanie różnych nowych możliwości, rozwiązań, aplikacji, narzędzi, które posłużą temu, by poszerzać grono odbiorców oferty NOSPR-u, odbiorców no szczególnie muzyki klasycznej, ale przede wszystkim chodzi nam o osoby o specjalnych potrzebach, czyli osoby niepełnosprawne, niedosłyszące, seniorów, dzieci i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że całe przedsięwzięcie zapowiada się bardzo fascynująco. Przed hackathonem będziemy mieli też części interaktywne, oprowadzanie po NOSPR-ze, bardzo ciekawe wykłady, które troszkę przygotują właśnie uczestników do pracy nad samymi rozwiązaniami. Myślę, że bardzo, bardzo ciekawy projekt. I tutaj apel do studentów, śledźcie nas proszę w naszych mediach społecznościowych, bo sporo o tym będzie w najbliższym czasie.
Tak, dokładnie tak jak Romek powiedział, śledźcie, dlatego też na dole pod tym podcastem umieścimy linki do wszystkich sociali, tak żebyście mogli pooglądać sobie i być na bieżąco z tym, co się dzieje w programie CRC. Damy też swoją stronę internetową, gdzie rozpisujemy wszystkie informacje, więc na pewno liczymy na to, że dołączycie szerokim gronem, a o statystykach na koniec może zostawmy sobie je. Ja jeszcze, słuchaj, tak dopytam do tego wszystkiego, bo zacząłeś już wchodzić w temat rynku pracy. Ja bym chciał teraz przejść trochę na ten obszar, bo Nasz cykl tych podcastów w tej edycji to jest mowa o tym, że nasi studenci dzięki szkoleniom mogą pracować w różnych branżach, różnych obszarach i nie do końca zgodnie z tym, w jakim profilu oni się kształcą. No i teraz chciałem Cię zapytać właśnie, czy szkolenia CRC dają taką możliwość, że studenci dzięki tym szkoleniom, mimo tego, że studiują, załóżmy logistykę, strzelam tutaj wybrany kierunek, dzięki temu programowi mogą znaleźć pracę też w innych branżach, w innych obszarach.
Zdecydowanie tak. To znaczy, ja myślę, że główną zaletą programu CRC jest to, że on jest przygotowywany przez firmy w oparciu o konkretne zapotrzebowanie biznesowe, rekrutacyjne, kompetencyjne, tak bym to określił. To znaczy, jeżeli moja firma przygotowuje kurs z obszaru design thinking czy project managementu, to to oznacza, że generalnie my używamy takich metodologii pracy, czy używamy, czy też pozostałe firmy używają pewnych konkretnych technologii i właśnie w obszarze tych technologii jesteśmy zainteresowani pozyskiwaniem nowych pracowników, nowych ludzi, nowych współpracowników. Generalnie firmy takie jak te, które tworzą program CRC, myślę, że są świetnym miejscem do rozwijania własnych umiejętności, poszerzania swoich kompetencji, poszerzania własnych horyzontów. No myślę, nawet patrząc na samego siebie, mimo że już jestem dość dawno po wieku studenckim, natomiast moja droga zawodowa w ramach firm, w których pracowałem, również zmieniała się, przybierała nowych perspektyw i nowych wątków i myślę, że to jest też, że to są też takie możliwości, które może pozyskać każdy ze studentów, czy też osób, które już niedługo będą właśnie poszukiwały swojego miejsca na rynku pracy.
To z twojej...
Zabrnąłem.
Dobrze. Słuchaj, z tej rozmowy powiedz mi, ten program też jest taką formą trochę rekrutacji, można by było powiedzieć, że osoby uczestniczące poznają firmę, która ich szkoli i mogą po tym kursie aplikować, prawda, na stanowiska, które są oferowane, bo jakby rekruterzy firmy widzą, że oni uczestniczyli w ich programach.
Zdecydowanie tak, to znaczy musimy pamiętać, że z jednej strony program CRC jest stricte programem CSR-owym, czyli realizujemy go w ramach naszej społecznej odpowiedzialności biznesu. Natomiast to słowo biznes pojawiające się na samym końcu tego określenia również tutaj ma znaczenie. To znaczy Jasne, robimy to pro publico bono, natomiast też jesteśmy firmami technologicznymi, które działają w obszarze szeroko pojętego biznesu i również realizują pewne własne cele biznesowe. Jednym z tych celów jest również poszukiwanie wartościowych pracowników, czyli jak najbardziej te cele rekrutacyjne też muszą być tutaj spełnione i wzięte pod uwagę, więc tak, masz rację. To rzeczywiście jest doskonała okazja i możliwość dla osób biorących udział w tym kursie, żeby poznać ewentualne przyszłe, hipotetyczne środowisko pracy, w którym mogą ci ludzie w przyszłości taką pracę podjąć. Ale myślę, rzecz jest jeszcze jedna bardzo, bardzo tutaj wyjątkowa i ważna. Wszyscy studenci biorący udział w kursie CRC również mają okazję nawiązania czy też próby zbudowania już takich podstaw tak zwanego networkingu, czyli dzięki temu, że biorą udział w zajęciach, poznają wykładowców, poznają trenerów, poznają stream ownerów, to czasami jest kilkanaście osób tworzących jeden kurs. To też dzięki temu po pierwsze nabierają trochę wyobrażenia i wiedzy o tym, jacy ludzie pracują w takich organizacjach, a po drugie, jeżeli są zainteresowani podjęciem pracy, nie wiem, w konkretnych działach, zajmować się konkretnymi technologiami czy metodologiami pracy, również mają okazję już poznać ludzi, z którymi być może w przyszłości, i to niedalekiej, będą mieli okazję współpracować.
Też tak myślę i właśnie fajnie to brzmi, bo tak naprawdę networking jest bardzo potrzebny przy szukaniu pracy. Natomiast jeszcze dopytam, bo mówiliśmy teraz, że u Was w firmie, to znaczy u Was w firmach uczestniczących w projekcie, natomiast skoro na zewnątrz, czyli że mogą szukać też wśród innych, to rozumiem, że Wasz program już jest rozpoznawalny, prawda? Bo 11 lat no, poświadczeń i certyfikacji, no to już ma znaczenie, myślę, dla innych firm zewnętrznych, gdzie studenci czy studentki by aplikowały. Więc widząc, jak gdzieś indziej na zewnątrz bym aplikował, widząc, że ktoś brał udział w waszym programie, to ma jakiś glejt, że te kompetencje są zdobyte, prawda?
Oczywiście. Nawet przyznam, że czasami spotykamy się z taką opinią ludzi z innych firm, którzy słyszeli o naszym programie. No tak jak powiedziałeś, ponad dekada to już jest taki czas niebagatelny, jeśli chodzi o funkcjonowanie takiego programu, co nie jest prostym przedsięwzięciem, bo w przypadku tych czterech firm czasami bywa tak, że jesteśmy konkurentami, jeśli chodzi o tą sferę biznesu, natomiast potrafimy ten program współtworzyć. Ale wracając do twojego pytania, rzeczywiście te certyfikaty, te glejty, jak to nazwałeś, są rozpoznawalne. Jeżeli my Mówię tutaj w imieniu czterech firm, czterech bardzo poważnych organizacji, stwierdzamy i zaświadczamy, że dana osoba brała udział w konkretnym kursie, który trwał na przykład przez 40 godzin, przez 3 miesiące. Dana osoba zdała egzaminy wstępne, zdała egzaminy końcowe i bardzo mocno napracowała się nad tym, żeby taki certyfikat pozyskać, to myślę, że dla firm nieuczestniczących w programie CRC jest to najlepszy dowód i takie bardzo atrakcyjne potwierdzenie tych kwalifikacji i tych umiejętności, które uczestnik programu CRC pozyskał w trakcie właśnie uczestnictwa w naszych zajęciach. Więc nie mam tutaj żadnych wątpliwości, że rzeczywiście ranga tego programu na rynku pracy jest bardzo wysoka, jest rozpoznawalna, a dodatkowo, jak wspomnieliśmy, dochodzą do tego jeszcze w tej chwili mikropoświadczenia. Myślę, że ten wątek będziemy na pewno rozwijać w tym roku i w latach kolejnych i to pewnie będzie stanowiło jeszcze dodatkową taką ciekawą ofertę dla firm poszukujących no, ciekawych pracowników spoza grona właśnie tutaj twórców i kreatorów programu CRC.
Bardzo dobrze to brzmi wszystko, więc zachęcamy Was do tego, żeby w programie wziąć udział w tej edycji. Przypomnijmy, rekrutacja trwa do...
Do 13 lutego, czyli jeszcze prawie 2 tygodnie. Zachęcamy bardzo do zapisywania się na nasze kursy. Jeżeli będzie potrzeba, to być może jeszcze tą rekrutację przedłużymy, ale w tym roku daliśmy sobie na to miesiąc, więc i tak jest, myślę, znacznie więcej czasu niż w latach ubiegłych.
Więc nie czekajcie do ostatniego dnia, tylko zapisujcie się bardzo szybko, bo miejsca też szybko znikają. Tutaj możemy wejść już w te statystyki, więc jeżeli Romku może się podzielić jakimiś informacjami, jak dużo chętnych macie lub mieliście w poprzednich edycjach, czy jest faktycznie duża konkurencja, jeśli chodzi o streamy i o szkolenia.
Tak, w ubiegłym roku no troszkę tutaj pod tym względem funkcjonujemy jak WOŚP, to znaczy w ubiegłym roku pobiliśmy kolejny rekord, jeśli chodzi o ilość uczestników. Warto tutaj wspomnieć, że <clears throat> każda osoba zapisująca się na program CRC może wziąć udział w maksymalnie 2 streamach, czyli wybiera stream taki podstawowy, stream opcjonalny. Tych zapisów mieliśmy w zeszłym roku ponad 4,5 tysiąca, co było no, dość dużą liczbą. To oznacza, że najprawdopodobniej w okolicach 2,5 tysiąca studentów wzięło udział w naszym programie, czy też zapisało się na nasz program, bo tak to powinienem określić. To są studenci i z uczelni polskich, z uczelni zagranicznych, mamy słuchaczy i z Holandii, i z Wielkiej Brytanii, i z Czech, i z Ukrainy, i z różnych innych miejsc. Jeśli chodzi o liczbę certyfikatów, bo to jest też pewnie bardzo ciekawa informacja, wydaliśmy ich blisko 700, więc to nie jest tak, że każdy zapisujący się do programu ten certyfikat otrzymuje. Dlaczego? O tym wspomniałem wcześniej, to znaczy trzeba się jednak troszkę tutaj napracować, żeby ten certyfikat uzyskać, czyli bardzo ważna jest frekwencja, są ważne egzaminy wstępne, które, jak powiedziałem, nie są trudne, ale jednak trzeba je zdać. Ważne są egzaminy końcowe i dzięki temu, troszkę też dzięki temu, że te 700 osób tworzy taką elitę programu CRC, ten fakt sprawia, że jak wspomnieliśmy, te poświadczenia, te dyplomy, te certyfikaty są bardzo poszukiwane na rynku pracy, ponieważ nie każdy może je zdobyć, mówiąc najkrócej.
Dlatego też są tak wartościowe i dlatego, słuchajcie, warto wziąć udział w szkoleniach. Trudna praca przed Wami. Tutaj usłyszeliśmy to parę razy, ale myślę i zgodzę się z moim słuchaczem, z moim gościem, że warto, bo po prostu jest to dość ceniony certyfikat na rynku pracy. No dobrze, usłyszeliście bardzo dużo na temat samego programu, dlatego myślę, że podziękuję mojemu gościowi, który chciał się podzielić tak szeroko informacjami o tym, co się dzieje w tej edycji, natomiast zapraszamy Was do tego, żebyście się zgłaszali, bo miejsca się szybko rozchodzą, ale bardzo, bardzo warto wziąć w tym udział. Także Romku, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie i życzę powodzenia. Trzymam kciuki.
Bardzo dziękuję, Łukaszu, dziękuję za to spotkanie, ale generalnie dziękuję też bardzo Uniwersytetowi Ekonomicznemu we Wrocławiu. Bardzo dziękuję Wam z Biura Karier tejże uczelni, ponieważ bardzo sobie cenimy tą współpracę. Jesteśmy ogromnie Wam wdzięczni za to, że tak świetnie wspieracie i promujecie program CRC, więc olbrzymie podziękowanie.
Przyjmuję w imieniu całego zespołu, przekażę po naszym nagraniu dalej. Natomiast dziękuję wszystkim za wysłuchanie naszego podcastu. No i oczywiście zapraszam do zapisów. Linki znajdą się pod tym odcinkiem. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.